Kto powiedział, że każdy z nas chce być szczęśliwym? Może twoim celem jest coś zupełnie przeciwnego. Być bardzo smutnym człowiekiem chodzącym po tym padole łez. I chcesz wiedzieć, jak wejść na drogę do bezkresnej apatii, przygnębienia oraz melancholii. Oto film dla ciebie. Usłyszałeś, że dostaniesz więcej doładowania, jeżeli zrobisz to w aplikacji Play24 płacąc metodą Google Pay? Nie korzystaj z tego. Nie wysypiaj się. Jest to prosta droga do zamienienia cię w kłębek nerwów. Przypomnij sobie te wszystkie razy, gdy zerwałeś lub zerwałaś noc i następnego dnia łatwo było cię rozdrażnić i wyprowadzić z równowagi. Dlaczego tak się dzieje? Z odpowiedzią przychodzi nauka. W badaniu monitorowano w laboratorium dwie grupy zdrowych młodych osób. Jedna w ogóle nie spała, natomiast druga przespała noc normalnie. Następnie umieszczono uczestników w skanerze mózgu i pokazano im 100 identycznych zdjęć. Od neutralnych pod względem treści emocjonalnej, np. kosz czy kawałek drewna wyrzuconego na brzeg, do nacechowanych emocjonalnie, np. płonący dom czy jadowity wąż szykujący się do ataku. Okazało się, że w głównym ośrodku odpowiedzialnym za wzbudzanie silnych emocji, jak strach czy gniew, czyli ciele migdałowatym uczestników pozbawionych snu, wystąpiło 60% wzmożenie reakcji emocjonalnych w porównaniu do tych, którym pozwolono się wyspać. Wygląda na to, że w niewyspanym mózgu powstają niepohamowane reakcje emocjonalne. Utrata snu podobnie działa w przypadku reakcji na pozytywne bodźce, również je wyolbrzymia. Ale wcale nie oznacza to, że te dwa efekty się równoważą, a raczej, że niewyspany mózg miota się między dwoma skrajnościami. W sytuacji niewyspania kora przedczołowa, czyli obszar związany z logicznym myśleniem i podejmowaniem decyzji, traci połączenie z obszarami mózgu związanymi z emocjami i przestaje mieć na nie hamujący wpływ. Można powiedzieć, że w takich okolicznościach zbyt mocno wduszasz emocjonalny pedał gazu, a zbyt słabo hamulec, który jest głosem rozsądku. Dzięki poprzedniemu podpunktowi pójdzie Ci łatwiej z kolejnym. Unikaj jak ognia kontaktów społecznych, a szczególnie nie buduj z nikim głębokich więzi opartych na wzajemnym zaufaniu i poczuciu, że możecie na sobie polegać. Zamknij się w domu, nie odbieraj telefonów i nie pisz do nikogo. Udowodniono, że więzi międzyludzkie mają zbawienny wpływ na nasze zdrowie zarówno psychiczne, jak i fizyczne. W badaniu trwającym przeszło 80 lat śledzono losy ponad 700 mężczyzn od momentu, gdy byli młodzieńcami. Do chwili obecnej zostało około 60 z nich. Wielu ma już 90 na karku. Eksperyment był naprawdę pogłębiony. Przed przystąpieniem do niego każdy kandydat przeszedł badanie lekarskie i psychologiczne. Nie tylko rozmawiano z uczestnikami na temat ich życia, ale zbierano informacje również od ich żon i dzieci. Za ich zgodą proszono lekarzy o ich dokumentację medyczną.
Okazało się, że ludzie, którzy mają mocne więzi z rodziną, znajomymi czy wspólnotami, są szczęśliwsi, zdrowsi i żyją dłużej od tych, którzy nie mają takich relacji. Absolutnie unikaj światła słonecznego. Może ono podwyższyć twój poziom serotoniny, hormonu, którego wysoki poziom jest powiązany z lepszym nastrojem i poczuciem spokoju, a niski jest powiązany z depresją i lękiem. Odnośnie miejsc, których powinieneś unikać, to te związane z naturą. Naukowcy z Finlandii mierzyli samopoczucie badanych w trzech miejscach: centrum miasta, parku i miejskim terenie leśnym. Po krótkim czasie spędzonym na rozglądaniu się i spacerowaniu, osoby, które miały styczność z naturą, poczuły się psychicznie zregenerowane. Natomiast wystawienie na warunki uliczne przyniosło odwrotny rezultat i u badanych zaobserwowano spadek nastroju. W innym doświadczeniu część pacjentów po operacji woreczka żółciowego hospitalizowano w pokoju z widokiem na park, a część niemalże w identycznych warunkach w pokoju z widokiem na murowaną ścianę budynku. Osoby z widokiem na park potrzebowały mniejszej ilości silnych leków przeciwbólowych i nieco szybciej wychodziły ze szpitala. Z pewnością znane jest Ci powiedzenie w zdrowym ciele zdrowy duch. Badania naukowe wskazują, że aktywność fizyczna polepsza nastrój, zmniejsza odczuwanie niepokoju, a nawet może obniżyć szanse zachorowania na depresję. Pozytywny wpływ na samopoczucie zauważyć można już po jednej sesji ćwiczeń, jednak efekty utrzymują się krótko, więc nie martw się, że od jednorazowego zrywu nagle staniesz się szczęśliwą osobą. Żeby zauważyć trwalsze pozytywne efekty, trzeba regularności. Pamiętaj również, że liczy się każdy typ aktywności, ponieważ małe czynności się sumują. Trzeba brać w rachubę również takie czynności jak spacery, wchodzenie na schody czy porządki w domu, więc ich również się wystrzegaj. Jak ruszanie mięśniami może poprawić nastrój? Jest wiele hipotez na ten temat. Jedna wskazuje na wspomnianą serotoninę, inna na związek o skomplikowanej nazwie czynnik neurotroficzny pochodzenia mózgowego, który wzrasta po umiarkowanych ćwiczeniach. Wspomaga on przeżycie oraz wzrost wielu rodzajów komórek nerwowych, które uczestniczą w obwodach mózgu związanych z regulowaniem emocji. Inna hipoteza wskazuje na psychologiczne podłoże. Gdy ćwiczysz, masz poczucie większej sprawczości, skuteczności i lepszą samoocenę, co przekłada się na nastrój. A gdy mowa o aktywności fizycznej, to nie sposób nie wspomnieć o odżywianiu. Krótko po tym, jak na języku wyląduje słodkie, tłuste czy słone, bogate w kalorie smaczne jedzenie, w mózgu uruchamiany jest system nagrody. Wydziela się dopamina, inne neuroprzekaźniki, które sprawiają, że jest Ci przyjemnie. Jednak każdorazowy posiłek jest jak zastrzyk entuzjazmu, którego efekty utrzymują się tylko przez chwilę, po czym wracają do normy. Gdy będziesz stale sobie dostarczać nadmiernych ilości cukrów, tłuszczów, soli, a pominiesz witaminy, inne ważne składniki zbilansowanej diety, to Twój stan zdrowia może się pogorszyć. Rośnie ilość badań naukowych, które wskazują na związek między naszym stanem psychicznym a odżywianiem.
W jednym z doświadczeń przydzielono badanych cierpiących na depresję do dwóch grup. Jedna spotykająca się z dietetykiem klinicznym, który udzielał spersonalizowanych rad dotyczących zdrowego żywienia, oraz druga, która z taką samą częstotliwością i długością widywała się z przeszkoloną osobą, z którą mogła porozmawiać na różne neutralne tematy, np. dotyczące muzyki czy sportu, oraz mogła z nim zagrać w gry planszowe. Grupa ze wsparciem dietetyka wykazała istotnie większą poprawę w skali depresji między stanem wyjściowym a 12 tygodniem, gdy zakończył się eksperyment. Nie przejmuj się, jeśli nie lubisz słodkiego, tłustego czy słonego jedzenia. Jest ono uzależniające, więc czasem jego jedzenie przyjdzie Ci łatwiej. Wybierz wysoko przetworzone produkty, włącz je na stałe do codziennego jadłospisu, a zanim się obejrzysz, będzie Ci trudno bez nich żyć. Unikaj warzyw, owoców, pełnoziarnistych zbóż, chudego białka, produktów fermentowanych takich jak jogurty naturalne i kiszonki, ponieważ są zdrowe. A jeśli o uzależnieniach mowa, pij i pal. Jeśli chodzi o używki, nie ograniczaj się. Pamiętasz, jak skończyła się impreza, na której przesadziłeś? Co wtedy i następnego dnia czułeś? Żeby to uczucie od ciebie nigdy nie odeszło. Traktuj życie jak jedną wielką imprezę, na której trzeba ostro i non-stop balować. Nie żałuj sobie niczego. No, chyba że uwzględnia to ruch, socjalizowanie się czy wyjście na zewnątrz. Wtedy trzeba to rozważyć. Podsumowując rady na bycie naprawdę nieszczęśliwym. Nie wysypiaj się, dzięki czemu będziesz bardziej drażliwy, co spowoduje, że trudno będzie wytrzymać w Twoim towarzystwie i budować z Tobą głębokie więzi, dzięki czemu możesz zostać w domu, nie wykonując żadnej aktywności fizycznej, unikając światła słonecznego i kontaktu z naturą. Warzywom powiedz nie, a śmieciowemu jedzeniu powiedz tak! Pij jak ryba, pal jak lokomotywa. A teraz bezdroża smutku stoją przed Tobą otworem.
When you walk in the street alone, don't not know your fear. 'Cause you're a freak when you get too near. Ooh, are you happy?